Siemano, witajcie w takiej luźniejszej pogadance przed treningiem. Chciałbym tu zwrócić uwagę na to, że nie reklamuję żadnych produktów, po prostu mówię to z własnego doświadczenia, co warto, a czego nie warto stosować, i też nie odbierajcie tego, że trenując na sprzęcie Marbo robię reklamę. Być może wygląda to jak reklama, może to i dobrze. Przez 11 lat trochę tego sprzętu się przewinęło, a więc warto o tym wspomnieć, dlaczego akurat Marbo. Siłownia to taka moja największa pasja. No i co? I będziemy sobie zaczynać powoli. Tutaj Wam wrzucę kilka fotek, jak to wcześniej wyglądało. Gdzieś tam zawsze był ten cel na horyzoncie, żeby właśnie osiągnąć takie warunki treningowe, jak są teraz. Trzeba iść cały czas do przodu, nie zatrzymywać się. Tak samo z odżywkami, jeśli chcecie wejść jeszcze level wyżej, to sobie rozpisujecie supelki Roberta i działacie, a jeśli nie potrzebujecie takiej formy właśnie suplementów, to wystarczy sobie kupić Hypera, kreatynkę i też będzie fajnie, zależy od tego, co kto chce, bo niektórzy mogą sobie, tak jak ja kiedyś, stosować Real Pharm, kreatynkę, przedtreningówkę, aminokwasy i też będzie fajnie. Na YouTubie mi zawsze brakowało osoby, która szczerze coś powie o sprzęcie, odżywkach, może odzieży nawet, bo jest dużo reklamy właśnie i wszystko będzie wyglądać na tej właśnie reklamie pięknie. A tutaj ma być hardkorowo, ma być bez ściemy, wszystko pokazane, co jak się dzieje. Na pewno będziemy sobie tak działać. Pozdro, mam nadzieję, że się podoba. To mój początek, będę się rozwijał. Jeszcze raz widzimy się na treningu. No i do następnego. Hej!